Jak zakodować składane lusterka, które aktualnie u mnie składają się tylko po naciśnięciu przycisku i rozkładają się też po naciśnięciu przycisku. Inaczej to nie działa. Staramy się zrobić tak, żeby po otwarciu i zamknięciu samochodu one się składały i rozkładały same. Standardowo do zakodowania tej opcji potrzebujemy laptopa z programem NCS Expert, NCS dummy. Pobrać to możecie z linku w opisie filmu, jest tam instrukcja, jak to zainstalować, jak to skonfigurować wszystko i są podane różne funkcje, które możecie zakodować. Potrzebujemy oprócz tego oczywiście kabel, interfejs k+dcan. Koszt takiego kabla 120 zł. Niedużo, przydaje się naprawdę do wielu rzeczy, a jak chcecie jakąś pierdołę zakodować, to pójdziecie do elektromechanika i będzie was kroił, bez sensu. Więc podłączamy kabel do portu OBD, który w moim E61 znajduje się tutaj. Z E61 z 2010 roku. Silnik zwykły 2.0 diesel. Szału nie ma, ale jeździ, toczy się. Podłączamy do laptopa. Podłączone. Dobra, kodujemy sobie lusterka. Oczywiście kabel podłączony do OBD, do komputera. Stacyjka, zapłon włączony. Włączamy NCS Expert. F1, F3, wybieramy swój model. Mój model to jest E60. ECU, przez które będziemy się łączyli. Można było drugie wybrać też. Powinno też zadziałać bez żadnego problemu. Cofamy się. Proces ECU. Żeby zaprogramować lusterka, powinno to być w KGM. Zobaczymy, czy tak jest. Nie wiem, nie kodowałem tego jeszcze. Change job. <clears throat> Codier Daten, czy jakoś tak. Execute job F3. Załadowane. Minimalizujemy program. Odpalamy NCS dummy.
Wybieramy z listy model E60, oczywiście u mnie jest wybrany, jeszcze się ładuje, nie jest załadowany. Przeglądamy, wybieramy plik FSWPSWTRC. Później filtrem czekamy cały czas, aż załadują się <coughs> moduły z E60. Ok, załadowały się. Filtrujemy i filter modules by trace file i czekamy chwilę, aż się załaduje. No i dobra, załadowane. <clears throat> Szukamy dokładnie ta opcja. No i mamy nieaktywną. Aktywujemy sobie to i standardowo eksportujemy. Mój błąd, tu musi być eksport plik man oczywiście. Wracamy do naszego NCS-a. Change job, SG, Codiren, OK, execute job. No i po wszystkim. Zamykamy program. Pamiętajcie, że do każdego modułu, cokolwiek byście robili, nie moglibyśmy teraz kodować sobie czegoś nowego. Przynajmniej ja tak nie robię. Zamykamy zawsze program. W szczególności ten teraz też zamykamy. Oczywiście czyścimy plik man i cokolwiek byśmy chcieli kodować, odpalamy wszystko na nowo. No dobra. Odłączamy kabel, wyłączamy, włączamy zapłon i sprawdzamy, czy działa.
No dobra, wydaje mi się, że udało się zakodować. Kabel odłączony i przytrzymujemy przycisk zamknięcia samochodu. I lusterka się składają. Otwieramy auto. Dobra opcja. Uważam, że to jest lepsze przytrzymanie przycisku niż jego jednokrotne naciśnięcie. Nie wiem, czy tak się da zrobić, nie czytałem, nie wnikałem. Mi to wystarczy, bo wiadomo, nie zawsze te lusterka chcemy składać. Jeżeli gdzieś podjedziemy, wysiadamy na sekundę, zamykamy auto, tak? Po co one mają się za każdym razem składać i rozkładać?
I tyle. W następnym filmiku pokażę, jak zakodować cyfrowe wskazywanie prędkości w tym miejscu.